Wracamy na dobre tory. Ja sobie szykuję śniadanko i będą mi się robiły płatki owsiane. Tak trochę, wiecie, chcę, żeby zmiękły. Zanim pójdziemy na ten długi spacerek z Hadeskiem. I ja używam tych płatków z Biedry, tych górskich. Nasypię sobie ich naprawdę, no ile? Tyle w miseczce. Zaleję sobie mlekiem, mlekiem, nie mlekiem, tylko napojem owsianym, migdałowym. Trzeba wstrząsnąć na początku ten napój. Widzicie, jak ja się poprawiam? Trzeba wstrząsnąć trochę, żeby to wszystko się połączyło. I przez ten czas, kiedy ja będę z Hadesem sobie spacerował, myślę, że one trochę zmiękną. Nie chcę też takiej paciai. Mam do tego borówki i położę sobie na to trochę Activii. I tak będzie wyglądało śniadanie. Ja jeszcze bym chciał z Hadesem, bo tylko tyle mogę, skoczyć do pana warzywko po dobrego pomidora. Te, co wczoraj kupiłem w Biedronce. Albo dobra, najpierw zużyję te, nie będę tak na zaś kupował. Ale chciałbym do pracy sobie ugotować dobre jajko. Więc muszę do niego iść. Bo te, wiecie, kupne jajka to nie są do niczego. A ja przez to, że byłem chory, to siedziałem w domu, nie chciałem się nawet nosa wyłonić poza kąt mojego domu. Też był weekend, jego nie było. I mówię, tak sprawa wyglądała. Ja muszę umyć buzię i chyba widzimy się na spacerku. Jezu, jak wczoraj musiało lać. Wszystko jest mokre, wszystko jest wilgotne. Mnie ogólnie w środku nocy obudził tak wielki piorun, że ja wstałem, musiałem, wiecie, no bo ja mam uchylony balkon w domu na noc, żeby była ta cyrkulacja powietrza. Wstałem, <laughs> przestraszyłem się, musiałem to zamknąć. Dzisiaj gorąco, jak wstałem. Ten szarleju dostał, bo trzy suczki się spotkały na rogu i on nie może wytrzymać. Już nie może ciśnienia wytrzymać. Co te chłopy to są obrzydliwe, powiem wam szczerze. On po prostu zew natury. Zew natury, piana z mordy, on sztywny.
Idziemy, Hades, do domu. Idziemy już do domu, bo ty mnie wymęczyłeś. Strasznie. Do domu. Chodzi. Dobrze, w tym kierunku. Idziemy. Nie chce mi się już nawet iść do tego pana warzywko. Idziemy na śniadanie. I po co ty tak... Zobacz, on na sztywno staje. Abstrahując, ostatnio Hadesowi kupiłem takie poidło. Jak chodzimy na długie spacery, on się tego boi. On jest straumatyzowany. Nieważne. Posłuchajcie, ładnie to wszystko napuchło. I dodamy sobie tą Activię. O, dawno nie jadłem w ogóle Activii. To będzie moje śniadanie. Mam nadzieję, że to mnie będzie trzymało do obiadu. Ja bardzo kiedyś lubiłem Activię. Taką pitną. I mam taki pojemniczek borówek. O. I sobie zjemy. Brakowało mi czegoś takiego. Dzięki Wam trochę trzymałem się tych dobrych zasad. Na tym moim urlopie. Jaki grzeczny ty teraz jesteś, ola Boga. Kto cię nie zna, ten cię kupi. Na tym urlopie trochę się tak rozbestwiłem. Zacząłem więcej jeść. A musimy wrócić na dobre tory. Zdrowe jedzenie jest takie dobre. A ja chipsiki, słodkości. Do filmu to, do filmu tamto. Koniec. Bierzemy się za siebie. Ja mam dzisiaj do pracy na 10 do 18, czyli 8 godzin. Wrócę. Muszę parę rzeczy porobić. Chciałbym na 20 iść na siłownię na godzinę.
To myślę, że po prostu będę Was update'ował. Ja sobie teraz dojem to śniadanko, spakuję się do pracy i mówię, będę Wam mówił co i jak. Oczywiście będziecie na bieżąco. Wiecie co? To niby jest tak podszyte, że ładnie wygląda, że jem sobie arbuzika i się najesz i napijesz, ale nie poszedłem na siłownię. Leżę, no troszkę tutaj brudzone to są dowody zbrodni. Miałem ochotę na fryteczki. Ja smażyłem sobie tych frytek. Zjadłem dwa talerze. Jakoś przez te ukropy nie mam strasznie motywacji. A bardzo bym chciał. Miałem dobre zamiary. Mniej chęci. Nie mogę po pracy chodzić na siłownię, bo jest to poza jakieś moje możliwości fizyczne. W ogóle <laughs> czytałem sobie komentarze pod nowym filmem. Jak wiecie, ja zawsze jestem na bieżąco i staram się zawsze Wam odpisywać. Jest to coraz mniej w moich możliwościach, bo komentarzy jest po kilkaset. To jest naprawdę dużo, dużo ludzi. I ktoś mi napisał, że na tych moich obrzydliwych ustach ciągle to żarcie. Wiele osób zauważa, że robię usta i tym podobne, ale ja ostatnio bardzo dużo kwasu stąd rozpuściłem i prawie w ogóle go tutaj w ustach nie mam. Moje usta są naprawdę małe. Zobaczcie, ja mam tylko dolną wargę, a górna tu jest pusta, jeszcze tu mam kwas. Ale ludzie, którzy nie mają ust, a je robili tyle lat, chyba nie zrozumieją tej traumy nieposiadania ust całkowicie. Ja chcę je stopniowo rozpuszczać, tak naprawdę powoli i zrobić sobie takie dużo naturalniejsze usta. I kolejna rozkmina, bo bardzo często w jakichkolwiek miejscach, gdziekolwiek nie chodzę, jestem odbierany bardzo wulgarnie. Dużo mężczyzn bardzo wulgarnie o mnie myśli odnośnie moich ust i mojego wizerunku. I przemyślałem sobie, że po prostu trochę te usta zmniejszę. Na ten rok mam jeszcze pewne plany, bo chyba będę zmieniał zęby.
Tak, to jest skomplikowana sprawa, ale będę zmieniał sobie zęby. Ja nie mam brzydkich zębów. Moja mama zawsze dbała o moje zęby i mojego brata i od dziecka dbała o to, abyśmy dbali o to uzębienie, bo zęby ma się jedne. Ale mam w planach bonding górnych zębów. Jak to jeszcze wyjdzie? Ciężko mi jest powiedzieć, bo waham się strasznie, bo to jest spora decyzja. Licówki dużo bardziej wnoszą dewastację, jeżeli chodzi o uzębienie, bo bonding to jest tylko nadlanie. Chciałbym rozpuścić te usta do grudnia, to jest mój plan do grudnia. Chciałbym rozpuścić moje usta. One już naprawdę nie są takie, jak były. Są dużo mniejsze. Chciałbym całkowicie moją buzię odżywić. Chciałbym tymi stymulatorami zrobić sobie naprawdę dobrze. W tym miesiącu jeszcze idę na super delikatny, permanentny brwi, bo mi ta brew nie rośnie. Tyle czasu ją smaruję jakimiś odżywkami, jakimiś wcierkami i tym podobne. To jest naprawdę ładne, jak jeszcze sobie zrobię delikatną hennę, to już w ogóle. No ale ta to jest tragedia. I pomyślałem sobie, że zrobię sobie taki super delikatny permanent tych brwi. Też się waham. <laughs> No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No ten rok jest dobry, naprawdę dobry, pełen zmian, pełen jakichś tam planów. No ale zobaczymy. Zjadłem tego arbuza, <laughs> oczyszczając swoje winy. I nie wiem, czy nie ruszę na długi spacer, żeby zrobić ze 3 kilometry. <laughs> To zobaczymy. Taki ten dzień leniwy. Kolejny dzień, kolejna walka o przetrwanie. Robię sobie obiad do pracy, bo postanowiłem, że może jak sobie zrobię mocniejszy i bardziej syty obiad, to nie będę głodny, jak wrócę. Nie będę miał takich ataków jedzenia. Myję sobie buzię. I zobaczcie, jaki cudowny patent. Ja to gdzieś znalazłem na amerykańskim YouTubie i to jest naprawdę petarda. Dwie zwykłe frotki kupiłem chyba za 6 zł w Hebe u nas. I jak myję sobie buzię, to nie muszę zdejmować ani zegarka, ani nic. To jest tak fajna sprawa. Na śniadanie znowu owsianka, tylko dodałem sobie taki białkowy shake trochę do tego.
Też zobaczymy, jak to będzie z tym szejkiem. Ja muszę wrócić na dobre tory. Wczoraj słyszeliście, jak to się skończyło. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdzie lepiej. Musi wyjść lepiej. Ja umyję sobie buźkę do końca i jest jak jestem jeszcze rano spuchnięty. Potem się widzi starość. I wyjdziemy sobie z Hadesem na spacer klasycznie. Ja najpierw myję buzię, bo muszę nałożyć filtr. Nie wyjdę teraz na dwór bez filtra. I jeszcze dzisiaj idziemy do galerii kupić jedną rzecz. Zobaczycie co. Ja, żeby nie dać za wygraną tej porażce wczoraj, i do pracy, i z pracy będę wracał pieszo. I tak zrobię. <laughs> Muszę odpokutować te ziemniaczki, znaczy fryteczki. I postanowiłem sobie zrobić z samego rana tripa. Zaraz pójdziemy, bo jest godzina, posłuchajcie, po 9:00. Ja mam na 10:00. Galeria od 9:00 otwarta, więc pójdziemy kupić tą rzecz. <laughs> Zobaczycie. I tak zrobimy. Posłuchajcie, wyskoczyłem sobie na zakupy przed pracą, tak jak wam mówiłem, i bardzo mi się podoba ten komplecik w Bershce. Bardzo ładnie to wygląda. Dorwałem takie okularki za 19 zł. Jest bardzo dużo promocji. Idę dalej. Zakupy zrobione. Wpadniemy jeszcze do TK Maxa zobaczyć, co słychać, bo widziałem jedną spoko rzecz. To ja albo to pani. <laughs> Nieważne. Bo dużo osób bardzo lubi ten produkt i już wam pokazuję. Zobaczcie, w TK Maxie jest ten krem, który ja tak kocham, w wersji 200 ml za 124 zł. I zawsze tak jest, że TK Maxy mają ten sam asortyment. <laughs> Dokończę myśl. Wszystkie TK Maxy zazwyczaj mają ten sam asortyment, więc gdzie tam macie TK Maxa, polecam sobie skoczyć, jeżeli po prostu lubicie ten produkt. Proszę bardzo. <laughs> Robota już jest, ale ja jeszcze mam trochę czasu. Wróciłem z pracy, zdążyłem się przebrać w moją różową bluzunię.
Jak jest ładnie jasno jeszcze. To jest kwintesencja lata, kiedy wraca człowiek z pracy i jest jeszcze jasno. Muszę się wybrać jeszcze do Biedronki, zobaczyć, czy są borówki, bo bardzo mi przysmakowały te borówki z Biedronki. Jakiegoś pomidora do pracy muszę kupić, bo kupiłem ze 3 kilo papryki, ale nie chcę tak samej papryki jeść, żeby mi się to nie znudziło. Tam jest ta siata z zakupami. Wiecie, co to oznacza? Pokażę Wam zaraz, co dzisiaj rano zakupiłem na tym wypadzie. Co tam jest ciekawego. Nic nie pozostało, tylko działać i pokazuję Wam moje zakupy. Już Wam pokazuję moje odkrycia. Na początku będzie Bershka i za jakieś grosze, bo za 65 zł kupiłem cały w cyrkonie pasek. No to jak to błyszczy, wiecie, to jest światło z lampy, więc nie daje to takiego efektu jak sztuczne światło, które będzie odbijać w te diamenty, ale to jest komplet do... Ja z myślą o tych rzeczach to kupiłem. A co tutaj? Zobaczcie na to. Dowód na to, że ten melanż był gruby. Ta torebunia to jest ostatnio mój ulubieniec. Nie wiem, czy pamiętacie tą opaskę całą w diamenty. I do tego ten paseczek. Kłaniajcie się narody. Perfekt. Ale to nie koniec, bo za 19 zł, moi drodzy, za 19 ziko kupiłem okularki. Ja te swoje gdzieś zgubiłem. Miałem bardzo podobny kształt. Ja je kupiłem w poprzednim roku w Hebe. Bardzo je lubiłem. Co nie tak zabezpieczałem, jakby to była jakaś Prada bynajmniej. A człowiek później się musi męczyć z tym. Dobra, później to wiecie, wyłączę. Tak się prezentują te okularki. Ja się dobrze czuję w takim kształcie. Nie wiem, co myślicie, ale ja się w nich naprawdę dobrze czuję. Może bez tego, ale ogólnie ten kształt mnie jara.
Ok. I w Sizerze kupiłem sobie z Adasia. Z Adidasa, dobrze mówię? Dobrze mówię. Taką bluzę. W przyszłym miesiącu kupię sobie do tego spodnie. Mnie, posłuchajcie, no muszę teraz trochę oszczędzać. Jak dres teraz. Jak te wszystkie dresy z TikToka. Ja haciu te ruskie melodie. Nie wiem, co myślicie. Pokażę wam troszkę bardziej z dołu, żeby było całość widać. Ja się w tym <laughs> czuję zarąbiście. Jakiś problem? Mieszkam na plantach, więc do czegoś to zobowiązuje. 3 paski. Jestem zachwycony. Miałem jakąś tam, a pod spodem różowy t-shirt i te szybkie okularki. Spoko, naprawdę spoko. Cieszę się z tych zakupów bardzo. Jaki rozstrzał, bluza Adasia, ta paseczek w cekiny, szybkie okularki. Do tego by się przydały szybkie okularki. Muszę o tym pomyśleć. Tak się ten haul prezentuje. Nie za dużo, ale i tak na to wydałem. Ta bluza Adasia 360 zł. Kto by pomyślał? 349 albo 359. No ale dobra, będę miał to na długo. Ile? 349. Posłuchajcie, ja wyszedłem spod prysznica. Zrobiłem sobie pełną pielęgnację. Poległem na łóżku, oglądam sobie Queen Magdę. Teraz odkąd na Maxie są wszystkie sezony kuchennych rewolucji, ja wieczorami przepadłem, dosłownie przepadłem. Zrobiłem sobie płatki pod oczy. Mówię, posiedzę trochę. Ja zawsze dodaję sobie serum peptydowe pod te płatki kolagenowe, żeby one mogły, wiecie, zrobić taką okluzję temu wszystkiemu. To było ekscytujące parę dni. Mam bardzo dużo pozytywnej energii. Nie wiem, skąd to się bierze, ale wiem jedno. Dajecie mi jej naprawdę dużo. I tym miłym akcentem żegnam się z wami.